Obejrzymy sobie materiał 5 cech spółek do portfela długoterminowego, na co zwracać uwagę od Doradca TV. Dosyć ciekawy tytuł, zobaczymy sobie, co ten twórca ciekawego tutaj nagrał.
Nieco inaczej budujemy portfel akcji dynamiczny, w którym musimy cały czas trzymać rękę na pulsie, a inaczej, gdy budujemy portfel na długie lata i chcemy w nim spółki, których będziemy głównie doglądać. Łatwo powiedzieć, ale jak dobrać takie spółki, które mają pracować na nas przez długie lata, a najlepiej dziesięciolecia?
Ja uważam, że to jest trochę bez sensu, bo nie można zaufać żadnej spółce. Dlaczego? W którymś momencie Nvidia może przestać być innowacyjną spółką albo mieć ekskluzywny produkt. Tak samo każda inna spółka. Według mnie nie ma takich spółek, no wiadomo, może są, ale tak naprawdę to jest głupie, żeby wierzyć w to, że jakaś spółka będzie wiecznie się rozwijała. Nie wiem, przykładowo, co się stanie, jeśli nagle się okaże, że Google, AMD, wszystkie te inne spółki, które rywalizują z Nvidią, mają znacznie to lepszy produkt. Co się dzieje w praktyce? Marża na tych produktach Nvidia spada, tak? I Nvidia, która się wydaje jedną z najlepszych spółek tak naprawdę do inwestycji teraz, jest jedną z najgorszych spółek, bo taka sytuacja też może być. Dlatego my musimy obserwować, co się dzieje z naszym portfelem, a nie inwestować na ślepo na kilka następnych lat i oczekiwać tego, że to, co było wcześniej, powtórzy się za następne kilka lat, skoro nawet nie mamy danych na taki długi okres. To po prostu według mnie bez sensu. Ale no być może tutaj pan przedstawi nam kilka ciekawych tez na ten temat i wyciągniemy jakieś wnioski. Nie wiem, zobaczymy.
Wydaje mi się, że musimy w tych spółkach szukać co najmniej 5 istotnych cech.
Ciekawe.
Partnerem tego odcinka jest Orlen, firma z najstarszym i największym programem lojalnościowym dla akcjonariuszy o nazwie Orlen w portfelu. Posiadając 50 akcji i rejestrując się w programie przez wybrane biura maklerskie, możemy mieć zniżki na paliwo i zakupy na stacji. Link do programu znajdziecie pod nagraniem. Co do jednego na pewno się zgodzimy. Jeśli portfel na długi termin, to najlepiej obudowany w IKE lub IKZE, bo i podatku od zysków kapitałowych nie ma i dywidendy będą zasilać rachunek w całości. Tu chyba mamy konsensus, ale mają być te spółki, które będziemy trzymać latami. Czyli jakie powinny być? Ja wybrałem 5 cech, które dla mnie są bardzo ważne. Po pierwsze, biznes musi być zrozumiały. Wiem, brzmi to jak Paulo Coelho inwestowania, ale jak się nad tym głębiej zastanowimy, to ta zasada powinna być naszym numerem 1 nie tylko w długoterminowym portfelu. Luke Kreze, autor Sztuki inwestowania w jakość, stawia tę zasadę na pierwszym miejscu swojej długiej listy czynników jakościowych dla spółki. I nie ma tu znaczenia, czy inwestujemy na GPW,
Ja się z tym nie zgadzam. Im łatwiej ten produkt jest zrozumieć, tym łatwiej ten produkt jest skopiować, tym łatwiej jest o konkurencję. Więc ja trochę nie rozumiem tego, szczerze powiedziawszy. Im bardziej skomplikowana spółka oferuje rzeczy, tym większa szansa, że ta spółka będzie innowacyjna w tym, co robi, że będzie tym jedynym liderem swojej branży. Nvidia, Palantir. Spółka musi być innowacyjna w tym, co robi. Czy jest to łatwe do zrozumienia? No być może Być może tak, ale im coś jest bardziej skomplikowane, tym to po prostu ciężej otworzyć.
Jeśli nie rozumiem, jak działa biznes spółki, to jak mam weryfikować jej strategię, czy czytać raporty finansowe? Czy naprawdę chcę przez lata mieć w portfelu kawałek biznesu, nad którym muszę spędzić długie godziny, a i tak na koniec nie wiem, co tu będzie czynnikiem sukcesu w biznesie, bo ten jest po prostu dla mnie za trudny.
Dobra, zrozumiałem, o co chodzi. Jednak się z tym zgadzam tak po troszkę, bo duża ilość osób, które inwestują na giełdzie, one nie zrozumieją tego, co ta Nvidia, co te spółki technologiczne oferują. Potrzebują zrozumieć biznes. To jest też zasada Warrena Buffetta, czyli mianowicie nie inwestujemy w spółki, których nie rozumiemy. I to ma sens, tak? Więc no, pod tym względem się zgadzam. Ale no, wydaje mi się, że warto po prostu mieć spółkę, która jest, nazwijmy to, innowacyjna w tym, co robi, która nie jest w stanie mieć tańszej podróbki jak Tesla czy jakiekolwiek inne spółki tego typu, tak?
Oczywiście nigdy nie zrozumiemy idealnie każdego biznesu, tak jak ich zarządy czy większościowi udziałowcy, ale musimy zrozumieć, z czego biorą się zyski, jakie czynniki w tym biznesie są decydujące, no i na co musimy zwracać uwagę. Osobiście w długim terminie, szczególnie emerytalnym, uważam, że solidny producent cegieł może być sensowniejszym wyborem niż bardzo innowacyjna spółka biotechnologiczna, gdzie ryzyko jest.
Jeżeli chodzi o produkcję cegieł, to jest bez sensu przykład. Znaczy, ja wiem, że może to był jakiś typu żart, tak? Producent cegieł, tak? On ma ograniczoną możliwość wzrostu, on ci nie urośnie na którymś etapie, on po prostu będzie tam wszędzie, gdzie już będzie mógł być, tak? Albo wykopie go jakaś inna spółka, bo tak to wygląda z tymi biznesami. Kiedyś biznes jakiś upada, albo ktoś go przejmuje. Więc spółka, co produkuje cegły, czy jest lepsza od spółek biotechnologicznych? Możliwe, że tak, ale niekoniecznie spółki biotechnologiczne są złe w tym momencie, patrząc na ich prognozy. Spółka Alteogen jest spółką bardzo zmienną, jest to koreańska spółka, ale wydaje się być spółką, która już oferuje cokolwiek. Polecam Wam poczytać o Alteogen. Jest to jedna z wyjątkowych spółek, bym powiedział. No jedna chyba z najlepszych spółek, tak naprawdę, jeżeli chodzi o zyski i przychody. Jedna też z chyba najbardziej kontrowersyjnych.
Po drugie, fosa. To pojęcie możecie znać od duetu z Omaha, który przez dziesięciolecia opowiadał o tym na różne sposoby, tłumacząc inwestorom, na czym polega przewaga konkurencyjna spółki. Buffett i Munger mówili o tym nawet celowo przesadzając, no bo ich wymarzony biznes to na przykład spółka będąca właścicielem jednego jedynego mostu, którym można przejechać z jednej strony miasta na drugą i który pobiera za przejazd opłaty. Oczywiście to było żartobliwe pokazanie siły monopolii i nikt by nie pozwolił na coś takiego, ale ważne jest przesłanie. Spółka ma przewagę nad konkurencją pod wieloma względami, ma siłę cenową, może utrzymywać solidne marże, podnosząc ceny w różnych warunkach bez utraty klientów. A to wcale nie jest takie łatwe. Zobaczcie, jak wiele jest biznesów, które są czułe na nawet najmniejsze zmiany cen. Operator podniesie mi znacząco abonament na telefon czy internet, no to cyk, zmieniam operatora. Nie jestem przywiązany do marki. Ale są marki, do których jestem
No niekoniecznie. Większość ludzi przykładowo, którzy, znaczy większość ludzi, większość tak naprawdę konsumentów, którzy mają te subskrypcje, oni jak na takim zwiększysz tą marżę na produktach, nie jakoś tak dużo, to oni dalej będą z tobą. To widać idealnie po Netflixie, tak? Netflix ma mnóstwo nieaktywnych kont, które dalej kupują ich subskrypcje. Bo jest to po prostu moda, albo raczej jakaś codzienność, wiecie, patrzymy sobie gdzieś tam na konto bankowe, widzimy Netflix, a bo czasami sobie coś tam obejrzę, więc sobie tam zostawię, tak? Netflix zwiększył lekko cenę, a tam trochę zwiększył cenę, mi to tam nie szkoda, wiecie, o co chodzi. Więc ten model subskrypcji tak naprawdę on bardzo mocno oddaje. I ludzie są po prostu na niego niewyczuleni. Jeżeli chodzi o telefony komórkowe, no tak samo mi się wydaje. Rzadko jest tak, że ktoś przechodzi z jakiejś sieci do innej sieci. W większości sytuacji ktoś jest całe swoje życie tak naprawdę w jednej sieci, mimo tego, że ma lepszą ofertę od innych sieci, tak?
Korzystając z czegoś od lat, będę w stanie znieść podwyżkę dużo, dużo łatwiej. Wspomniana fosa działa na kilka sposobów. Jest tak zwany efekt zmiany, czyli czy łatwo jest zmienić usługodawcę lub produkt. Fajnym przykładem jest Adobe. Jeśli przez lata na nim montujecie, będzie ciężko zmienić dostawcę oprogramowania i nie chodzi o pieniądze. Ciężko jest nauczyć się nowego programu od zera do zaawansowanego poziomu. Drugie oblicze.
Nie zgadzam się z tym. Większość usług typu Adobe, czyli Adobe Premiere Pro, jakieś, tam są te inne programy do montażu i tak dalej, one są bardzo analogiczne, one są robione na podstawie tego właśnie Adobe Premiere Pro. Więc ty tak naprawdę, jeśli korzystasz z Adobe Premiere Pro, to ty korzystając z innych tego typu usług, ty masz praktycznie to samo, tylko w innej obudowie, więc Adobe już no nie ma tej takiej, nazwijmy to, ekskluzywności z tym, że to jest jakiś tam niezwykły model. Wszystko masz podobnie w tych programach do montażu. To chyba, że chodzi o Photoshopa, ale Photoshop też przegrywa tak naprawdę. Jak sobie spojrzymy na Photoshopa względem Canvy, tak, no to Canva oferuje znacznie więcej. Jeszcze masz tam asystenta AI za darmo. Adobe przegrywa z tym i to widać w ostatnich latach, ale chyba twórca materiału nie wie, jak wyglądają akcje Adobe i nie jest tego świadom.
Sklep internetowy to sobie możecie otworzyć w weekend, ale spróbujcie stać się deweloperem, wybudować stację benzynową albo co tam, zdobyć licencję bankową. Im solidniejsza fosa, tym większe szanse spółki na powiększanie dominacji i utrzymywanie wysokich zysków, a o to nam chodzi w długim terminie. Taka jest kapitalistyczna proza życia. Duży zawodnik może często więcej. Po trzecie, polityka dywidendowa. Moim zdaniem w długim terminie solidna dywidenda spaja akcjonariat i sprawia, że zupełnie inaczej wyglądają nie tylko finalne wyliczenia, ale i nasze patrzenie na spółkę. Jeśli dywidenda jest decydującym czynnikiem, szczególnie przy rachunkach IKE czy IKZE, gdzie dostaniemy pełną kwotę bez podatku od zysków kapitałowych, inaczej patrzymy na zmienność cen. Gdy wycena akcji spada, ale jest to spowodowane czynnikami zewnętrznymi, a biznes ma się dobrze, wtedy od razu zaczynamy przeliczać, jak ta wycena ma się do wysokości dywidendy.
Ja uważam, że to jest bez sensu argument. Ja nie lubię dywidend. Ja jedynie co lubię, to jak spółka nie ma dywidendy. Kocham Nvidię, kocham akcje Nvidia za to, że nie mają żadnych dywidend. Że jedyne na co patrzę, to raz do roku, o kurczę, dostałem od Nvidii 0,01 dolara, tak? Tam 1 cent dostałem. Te spółki dywidendowe długoterminowo gorzej się rozwijają niż spółki niedywidendowe. No to trochę nie ma sensu. Są mniej zmienne, okej, może są mniej zmienne. Lepszą spółką na świecie jest oczywiście spółka Nvidia, potem jest Google, potem jest Apple, tak?
A one dywidend dużych nie mają, więc no nie wiem, no dziwny argument, szczerze powiedziawszy, dziwny argument. Chyba że mówimy o Polsce, to tam największe spółki mają duże dywidendy, ale co nie zmienia faktu, najlepszymi spółkami są spółki amerykańskie. Nie ma się z tym co kłócić.
Moje rachunki IKXE są dużo stabilniejsze, od kiedy spółki dywidendowe stanowią w nim najważniejsze kryterium.
O Jezus, nie, no co ty w ogóle gadasz?
To jaka
To, że spółka jest stabilna czy coś, to nie znaczy, że spółka musi mieć dywidendy. To tylko i wyłącznie psychicznie ciebie odciąża. O ile cię w ogóle odciąża psychicznie, to jest taka, to jest, nazwijmy to sól na rany tak naprawdę ta dywidenda. Bo ty masz ją odcinaną od kursu, ta dywidenda nie pojawia się magicznie. Ty tak czy siak masz taką samą zmienność, tylko masz ją mniejszą, bo dostałeś dywidendę. Gratuluję, nic się tobie nie zmieniło w portfelu, po prostu dostałeś zyski, które spółka wypłaciła. Ale, co jest najlepsze, jak spółka ci wypłaca zyski, to ona musi zapłacić podatki. I tak czy siak te podatki będą zapłacone, tylko tym razem przez spółkę. To zawsze jest przez spółkę i przez ciebie, nie? Więc niekoniecznie się z tym zgadzam.
powinna być ta polityka dywidendowa? Długoterminowa i stabilna, wiadomo, ale musi być też zdrowa. Spółka nie musi oddawać dosłownie wszystkich zysków kosztem braku innowacji i rozwoju, ale ważne, aby była tu chęć powiększania rok do roku zysków i powiększania rok do roku dywidendy.
To podaj mi przykład tego typu spółki, bo ja takiej spółki chyba nie znam. Ja serio nie znam spółki, która jest innowacyjna, która potrafi się dobrze rozwijać i do tego cały czas zwiększa dywidendy. Nie znam takiej spółki, szczerze powiedziawszy. Nie znam tego typu spółki, szczerze, nie znam tego typu spółki. Chciałbym, żeby podał przykład jednej dobrej spółki, która rzeczywiście taką politykę ma. No nie ma takich spółek, szczerze powiedziawszy, a przynajmniej ja nie znam.
Wtedy jest mi dużo łatwiej przetrwać rynkowe turbulencje, no i prędzej akcje dokupię, niż ucieknę z akcjonariatu.
To jest jakiś głupi argument, szczerze powiedziawszy, nie rozumiem tej logiki.
Na konferencji Forfin spędziłem kilka godzin na stoisku Orlenu i przysłuchiwałem się rozmowom inwestorów z działem relacji inwestorskich i powiem wam, że tematem numer jeden była polityka dywidendowa. Chociaż tyle.
Jezus, naprawdę Polacy aż tak kochają te dywidendy? Przepraszam, muszę to wam powiedzieć, drodzy Polacy, rodacy. Dywidenda to jest odcinanie tak naprawdę kursu akcji. Ta dywidenda nie pojawia się magicznie, masz ją odliczoną od kursu akcji, tak? Spółka może być już mniej zyskowna, kurs może tracić, ale musi ci tą dywidendę wypłacić, tak? Bo ma taką politykę. Przykładowo Orlen ma jakąś politykę dywidendową. Kogo to w ogóle obchodzi? Kogo obchodzi dywidenda tak naprawdę? Według mnie to jest totalna głupota, że ludzie patrzą w Polsce na dywidendy. Jest nawet dobry artykuł od Tomasza Treli, mianowicie o dywidendach. Dlaczego spółki dywidendowe są gorsze niż spółki zwykłe? Polecam sobie oczywiście poczytać, linka macie w opisie.
A ostatnio były też przecież świetne wyniki za 3 kwartały i cały rok z silnym trendem wzrostowym. Jednak dla polskiego inwestora najpierw dywidenda, później reszta tematów. Coś w tym jest i to nie zmienia się od lat. Po czwarte, zdrowe finanse.
Myślicie, że to jest przez to, że Polacy są chciwi? Że wiecie, że oni jak otrzymają dywidendę, to czują się, wiecie, tacy o kurczę, dywidenda, ale fajnie, kurczę, nie? Dlaczego Polacy aż tak lubią dywidendy? Skąd to się wzięło tak naprawdę? No ja nie znam ani jednej osoby ode mnie z widzów, która realnie jest pasjonatem dywidend. No nie rozumiem tego po prostu.
Żeby spółka w tej ekspansji na nowe rynki, w szukaniu innowacji czy po prostu utrzymywaniu się wysoko nie przesadziła i nie zrobiła tego za wszelką cenę. Nie jedna spółka poległa przez nieumiejętne zarządzanie długiem.
A jak pokazała historia ostatnich lat, stopy procentowe potrafią utrzymywać się wysoko przez
Ale jaka spółka? Mógłby podać listy tych spółek, o których on mówi? Tak naprawdę ja bym chciał listy tych spółek i konkretne przykłady. Bo on mówi o jakichś rzeczach albo o spółkach, które nawet nie wiemy, czy istnieją. On mówi jakieś przykłady spółek dobrych, które się rozwijają i daje przykład Orlenu. Orlen nie jest dobrą spółką, przykro mi. <laughs> To, że urósł w tym roku o tyle i tyle procent, nie oznacza, że jest dobrą spółką. Spójrzcie sobie na zyski albo na przychody. No Orlen nie jest w tym, nazwijmy to, dobry. No nie potrafi po prostu.
a inflacja nadal potrafi zaskoczyć, nawet pomimo najlepszych prognoz. Rolowanie długu za wszelką cenę, emisje ratunkowe, czy to obligacji korporacyjnych, czy w ekstremalnych sytuacjach nawet emisja nowych akcji po to, żeby spłacić długi, to już jest absolutny red flag w inwestowaniu. Zadłużenie jest ok. Dług to przecież narzędzie, ale musimy sprawdzać, czy spółka trzyma je w ryzach. Warto jeszcze uważać na temat długu do dywidendy. Nie ma takiego wskaźnika, spokojnie. Chodzi o to, że są spółki, które potrafią zadłużyć się, żeby utrzymać regularnie wypłacane dywidendy, a to z reguły zwiastun kłopotów. To zjawisko znane z USA. Ponieważ tam jest coś takiego jak dywidendowi arystokraci, czyli spółki, które z roku na rok podwyższają dywidendę nieprzerwanie od minimum 25 lat. I gdyby jeden raz spółka tego nie zrobiła, wypadłaby z tego zestawienia. Co więc potrafią zrobić niektóre spółki? Zadłużyć się, żeby wypłacić dywidendę i jeszcze podnieść ją od dosłownie 1 centa. Działa, ale to krótkoterminowe rozwiązanie długoterminowego problemu, no i rzadko kiedy kończy się dobrze. Uważajcie na to.
Znaczy dobre spółki i tak mają gotówkę, z której mogą wypłacać dywidendy, tak? Więc to niekoniecznie zawsze muszą się zadłużać. Jeśli to jest dobra spółka oczywiście, bo dobra spółka ma dużo gotówki u siebie, tak?
No i po piąte, gotówka. Jeśli portfel ma być na długi termin i spółki mają stabilnie rosnąć i dzielić się z nami zyskami, to muszą te zyski mieć naprawdę. Ja wiem, że analitycy uwielbiają, gdy rośnie na przykład EBITDA, czyli zysk operacyjny przed potrąceniem odsetek od zaciąganych zobowiązań oprocentowanych, podatków, amortyzacji wartości niematerialnych i prawnych oraz amortyzacji rzeczowych aktywów trwałych. Uf, super, ale ja lubię, jak na końcu jest gotówka, a nie ładne wskaźniki. Jak to pięknie ktoś powiedział, zysk to opinia, gotówka to fakt. Czyli
I ja też jestem tego zdania, tu się zgadzamy jak najbardziej. Gotówka u spółki musi być. <laughs> Spółka bez gotówki jest spółką tragiczną. Wyobraźmy sobie, że spółka nie ma gotówki, jest jakiś kryzys i ona musi się zadłużać. A jeśli ma już dużo zadłużenia, to co się okazuje? Ej, damy wam kredyt, ale na taki duży procent.
ważne, aby oprócz zysku netto rosła też pozycja free cash flow, czyli ta gotówka, która zostaje w firmie po opłaceniu wszystkich kosztów i inwestycji.
Zgadzam się.
A dlaczego to ważne? Bo to właśnie z tej gotówki na koniec wypłaca się dywidendy, robi skup akcji własnych, czy finalnie spłaca
To jest bardzo ważne. Właśnie o tym mówiłem, to jest najważniejsze, tak?